No ale mój durian dzisiaj jest jakiś niedobry. <laughs> Śmierdzi okropnie. Nie wiem, do czego mogę porównać ten swoim śmierdzi tym durianem. Chuj. Wiecie, do czego wam mogę porównać ten zapach? Nie wiem. Zepsutej cebuli ze skarpetkami. Starymi. Dzisiaj to normalnie tryskam pozytywną energią. Czekajcie, ściemnię. Pierwszy raz od paru dni nie pada. A nawet jeszcze przed chwilą było słońce. <laughs> Teraz takie lekkie białe chmurki są, nieważne. Zaczynam zaraz trening z Przemkiem. Dzisiaj trening na gumach. Hello. O, to pani przyszła, która sobie jogę robi. No i co? W dzisiejszym vlogu zobaczycie ciekawą rzecz. Na początku tego filmu chciałbym tylko podziękować firmom, które mnie wspierają. Ground Game oczywiście. Super rzeczy, polecam bardzo. Sibiga Fight Gear, firma z Anglii, która mi daje sprzęt sportowy. Firma SFD, czyli suplementy. Wbijajcie na strony na dole w opisie. Zobaczycie zniżki właśnie do tych firm. Dzięki mnie, które uzyskacie. Wbijajcie, nie pożałujecie. Dobra, ja zaczynam trening. Przemek z Karą się szykują do kolejnych nagrywek, a ja korzystam z pogody. Niestety dzisiaj opublikowali komunikat, że dalej baseny w kondominium <laughs> będą zamknięte. Ale u nas jest trochę inaczej. <laughs> U nas się wszyscy znają i nikt na nikogo nic nie gada. No to dzisiejszy odcinek będzie na temat duriana. Jak wiele osób twierdzi, jest to najbardziej śmierdzący owoc na świecie. Ja zdecydowanie mogę trochę to podważyć. Oczywiście, jeśli jest nieświeży, śmierdzi okropnie. Jak jakieś stare skarpety. W smaku. Zdarzyło mi się parę razy zjeść nieświeżego duriana.
Co było naprawdę okropnym przeżyciem i dla każdej osoby, która jego pierwszy raz, to mogę zagwarantować, że to jest pierwszy i ostatni raz. Zawsze jak kupujecie duriana, starajcie się, żeby przy was wykroili wam kawałek owocu, żeby był na pewno świeży. Nie kupujcie duriana pakowanego już, wiecie, owiniętego folią, gotowe paczki do zjedzenia. Taki durian smakuje okropnie. Gwarantuję wam to. Właśnie. Dobra, odwrócę kamerkę. Doszedłem do stoiska właśnie, gdzie jest durian. Tak wygląda cały owoc durianu. Kolce bardzo ostre. Rośnie to na drzewie. I tutaj macie takie kawałki, które sobie można kupić. To wam już wczoraj pokazywałem. Ja poproszę, żeby mi dali całego duriana świeżego, żeby przy mnie go pokroili. No i wam później pokażę. I powiem, jak smakował i tak dalej. Dodatkowo wezmę jeszcze taki owoc. Nie wiem, co to jest. Nie jadłem tego nigdy. Z chęcią spróbuję. Dodatkowo wezmę to. Później wam powiem, jak to się nazywało, bo nie pamiętam. I też wam powiem. Jeszcze jest tu jedna rzecz, której jeszcze nie jadłem. I też spróbuję. Dzisiaj będzie taki owocowy vlog. Tutaj jest jeszcze owoc dragon fruit, czyli smoczy owoc. Tak wygląda w środku. Dla mnie smakuje jak kiwi. Jak kiwi i nawet ma podobną konsystencję. Nie wiem, na mnie szału nie robi. O, ja osobiście lubię kiwi, ale to na mnie szału nie robi. Dobra, biorę duriana. Dzisiaj do filmiku sobie nawet założyłem specjalną koszulkę, <laughs> żeby pasowało. Dobra, powiem wam jeszcze, duriana można wyczuć naprawdę z daleka. Jeśli znajdziecie stoisko, gdzie sprzedają duriana i jest dużo z nich otwartych już, to wierzcie mi, że fuj, tu już czuję strasznie, ale parę metrów dalej, nawet jak przejeżdżacie motorem i tak dalej, ten zapach jest tak intensywny, że się go czuje. Dobra, teraz się dowiedziałem, bo są dwa rodzaje. To jest baby durian, czyli są po prostu takie mniejsze i tu są wielkie. Doradzili mi, że lepiej wziąć małego, no z racji tego, że tamte dużo bardziej śmierdzą. I tamten, jeżeli by mi otworzyli go, on dopiero by był gotowy za, powiedzieli mi, Thursday. No, czyli jutro dopiero. Także nie ma czasu. Muszę nagrać dla was. Biorę małego i zobaczymy, bo małego, szczerze mówiąc, nigdy nie jadłem. Zawsze jadłem tylko te duże. No. Dajcie znać w komentarzach, kto z was jadł i czy lubicie. Dobra, pokażę wam, jak się otwiera. Na początku pan nakrawa.
Otwiera go bezpiecznie, żeby mi po prostu nie zniszczyć owoca. Czyli tylko żeby był nakrojony tak.
You can eat now.
Yeah. <laughs> Better, better. No i tak, wziąłem jeszcze mango stick. To się nazywa snake fruit, czyli <laughs> wężowy owoc, czy jakoś tak, nie wiem jak to wypowiedzieć, sorry. No i oczywiście durian. Resztę rzeczy widzieliście, mam jeszcze lichi, ale to wezmę z domu. I ogólnie to stoisko miażdży psychę. Jest pięknie i smacznie. No i zaczynamy. Na początku lichi, nie wiem ilu z was jadło, pewnie dużo, bo to można dostać w Polsce. Mango stick, pyszne. Później będzie snake fruit. I na końcu największy śmierdziel na świecie, czyli durian. Uwierzcie mi, że tak śmierdzi, że teraz aż nie mogę, fuj. Aż tu siedzę i normalnie tak śmierdzi. Póki jest zamknięty, jeszcze jest spoko, ale jak się go otworzy, masakra. Ale w smaku ogólnie ja lubię. Dobra, zaczynamy. No i dobra, zaczynamy. Na początku zaczniemy od tego, o czym właśnie jest ten odcinek. Czyli o najbardziej śmierdzącym owocu na świecie, jakim jest durian. Pan mi go fajnie rozkroił. Czekajcie, tu jest słabo. O, tutaj. Tak wygląda rozpołowiony. W środku to żółte to jest owoc, to się wyjada. Tam jeszcze dodatkowo jest pestka. Oj. No ale mój durian dzisiaj jest jakiś niedobry. <laughs> Śmierdzi okropnie. No i konsystencja dzisiaj też nie jest taka jak jadłem ostatnio. Właśnie wiele osób, jak kupi duriana pierwszy raz, trafi na coś takiego, że w środku zamiast miąższu będzie ciapka, wtedy ten durian nie jest dobry. I gwarantuję wam, że jak zjecie go pierwszy raz, to już więcej wtedy nie zjecie. Chociaż ja trafiłem pierwszy raz na takiego i później z ciekawości i tak spróbowałem jeszcze raz, bo ktoś mi powiedział, że trafiłem po prostu na złego. Fuj, jak śmierdzi. <laughs> Na co nie wyobrażacie, jak to śmierdzi. To jest właśnie przykład złego duriana.
No. O durianie by było na tyle. Muszę szybko jeść resztę owoców, bo tak śmierdzi, że się wytrzymać nie da. Uwierzcie mi, że to parę metrów dalej czuć. Następny mango stick. To jest owoc, który pierwszy raz jadłem właśnie w Tajlandii i mi niesamowicie zasmakował. Wygląda dokładnie tak. W środku jeszcze każdego tego białego kawałka. O. W środku jeszcze jest pestka. Ale to jest po prostu przepyszne. Gwarantuję Wam, że jak dacie to jeszcze do lodówki, to jest jeszcze lepsze. No. Kolejne. Liczy. Wielu z Was pewnie jadło. Też trzeba rozpołowić na pół. Najlepiej... O, ale prysło. Będzie mega soczyste. Wygląda dokładnie tak. Dla mnie mistrzostwo świata. I ostatni owoc, którego jeszcze nigdy wcześniej nie jadłem. Wziąłem go po prostu z ciekawości. Jest to snake fruit. Wygląda dokładnie tak. Trzeba go też rozpołowić. Trzeba uważać, bo ma kolce. O. Dobra. Dobra, w środku takie coś jest. Dokładnie tak to wygląda. Obiorę to troszkę bardziej. Ale co ja jestem pokuty już. Czekajcie. Wodą z basenu, fuj. Dobre. Nie wiem, do czego mogę porównać ten fuj, jak mi śmierdzi tym durianem. Fuj. Wiecie, do czego wam mogę porównać ten zapach? Nie wiem. Zepsutej cebuli ze skarpetkami. Starymi. A to jest naprawdę bardzo dobre. To jest słodko-kwaśne. Pan mi powiedział ogólnie, że to będzie kwaśne. Dla mnie to jest słodko-kwaśne. Może to akurat jest dojrzały już. <coughs> Dlatego teraz... To nie to, co myślicie. <coughs> Zadławiłem się. No. Ten jest słodko-kwaśny i jest naprawdę spoko. Znam ten smak, ale nie mogę sobie teraz przypomnieć, co to jest.
Ale dobra. Dobra, wracając do tematu duriana. Pamiętajcie, że jak go kupujecie, najlepiej, żeby konsystencja w środku była twarda. Jeżeli jest ciapka już zrobiona, nie będzie dobry. Będzie śmierdział, gwarantuję Wam, że Wam nie będzie smakował. Jak jest elegancko w środku, czyli twardy miąższ, całe kawałki się go fajnie odrywa, wtedy durian jest naprawdę smaczny i nie śmierdzi. Ten śmierdzi okropnie. Uwierzcie. Dobra, dzięki wielkie. Dzisiaj też taki trochę inny odcinek niż normalnie, ale zastanawiam się, ilu z Was by spróbowało takiego duriana, bo to jest naprawdę ciekawe. Ja się zastanawiałem parę razy, zanim zjadłem pierwszy raz, ale ja w sumie lubię próbować nowych rzeczy, także się cieszę, że to zrobiłem. Ten dzisiaj niedobry. Dobra, tyle. Dzięki wielkie. Pozdrawiam serdecznie. Na razie.